Według mapy w przewodniku dojeżdżamy do ruin świątyni druidów w Rockmore.
Ciekawe, jakie odnajdziemy w tej mgle.
Scooby i ja cały czas trzymamy rękę na pulsie, Fred. Y, chciałem powiedzieć łapę na pulsie.
No właśnie.
Zamiast świateł przeciwmgielnych mamy psomgielne.
Fred, ktoś stoi na drodze, hamuj!
Trzymajcie się! A!
O, niewiele brakowało.
Złaź stamtąd, piesku! Mamy przymusowy postój!
Proszę, pomóżcie nam! Ściga nas zły czarownik Amtos.
Czarownik?
To taki dawny magik, Scooby.
A, magik! <laughs> Od sztuczek!
Nie, Scooby. Czarownik to taki czarodziej, tylko zły. Scooby!
Jestem Jimmy Pelton, a to jest mój trener Nick Thomas.
Zaraz! Jesteś sławnym tenisistą, który gra jutro w finale Wimbledonu.
O rety, gwiazdor sportu!
Fantastyczna chata!
To nasza rodowa rezydencja, którą kiedyś utracił mój pradziad. Właśnie niedawno ją odkupiłem.
A co to za typek?
To jest John, nasz strażnik.